Na poniedziałkowym spotkaniu poświęconym odkrywce Złoczew przedstawiciele organizacji związkowych działających w bełchatowskiej kopalni spotkali się między innymi z parlamentarzystami oraz przedstawicielami władz województwa łódzkiego czy władzami kopalni.
Szanowni Państwo, w imieniu wszystkich organizacji działających w Kopalni Węgla Brunatnego, przepraszam, Panie Grzegorzu, przepraszam, pan poseł Grzegorz Wojciechowski. Przepraszam.
Wszystko dlatego, że decyzja środowiskowa, od której zależą losy odkrywki Złoczew, nadal nie została wydana, a władze kopalni muszą uzupełnić wniosek do Regionalnej Dyrekcji Środowiska.
Dla siebie, ale mało.
Decyzja miała być wydana pod koniec kwietnia. Bez niej Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S A nie może starać się o koncesję dla Złoczewa.
Podjęła uchwałę. Szanowni Państwo, dobrych kilkanaście dni temu wystosowaliśmy, wystosowaliśmy apel do Państwa parlamentarzystów, który pozwolę sobie publicznie ponownie odczytać celem i przypomnienia, i niejako nadania pewnego rodzaju kierunku naszego dzisiejszego spotkania. Szanowni Państwo, bezpieczeństwo energetyczne Polski wymaga nieustannej modernizacji oraz budowy nowych bloków energetycznych. Niewątpliwie do najważniejszych zadań inwestycyjnych w województwie łódzkim należy budowa nowej odkrywki węgla brunatnego w rejonie Złoczewa. Dotychczas wszystkie działania związane z planowaną inwestycją przebiegały bez większych zakłóceń. Od listopada dwa tysiące piętnastego roku złożenie wniosku wraz z raportem o oddziaływaniu wydobycia węgla brunatnego ze złoża, ze złocza Złoczew na środowisko trwa u Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska w Łodzi. Postępowanie o wydanie decyzji o oddziaływaniu na środowisko przedsięwzięcia polegające na wydobyciu węgla brunatnego ze złoża Złoczew. Pierwszym poważnym incydentem było przesunięcie daty na wydanie decyzji środowiskowej dla budowy kopalni węgla brunatnego w Złoczewie przez Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska w Łodzi do dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku, obwieszczeniem datowanym z dnia czternastego października dwa tysiące szesnastego roku. Aktualnie po raz kolejny została zmieniona data wydania decyzji na dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące siedemnastego roku. Jako związkowcy z kopalni węgla brunatnego Bełchatów zakwalifikowaliśmy to działanie do tych z zakresu biurokratycznych, nie upatrując w nim żadnego podstępu. Dopiero podczas spotkania podczas Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego w lutym bieżącego roku z wiceministrem energii Andrzejem Piotrowskim uzmysłowiło nam, że za owym przesunięciem terminu na wydanie decyzji środowiskowej mogą się kryć inne przesłanki. Niestety nasze przeczucia okazały się trafne. Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska w Łodzi po raz kolejny, naszym zdaniem nieuzasadniony, przesuwa termin na wydanie decyzji środowiskowej związanej z budową odkrywki Złoczew.
Tym razem termin ten został wyznaczony na dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące siedemnastego. O ile samo przesunięcie terminu <clears throat> można by było jeszcze wytłumaczyć złożonością zagadnienia, to sam zakres uzupełnień, jakie musi przygotować kopalnia Bełchatów, musi budzić niepokój. Obserwujemy zupełną dowolność R D O S U w żądaniu nowych, coraz bardziej szczegółowych danych i analiz, zupełnie niezwiązanych tematycznie z poprzednimi uzupełnieniami, jakich dokonała kopalnia. W taki sposób można żądać uzupełnień w nieskończoność i przesuwać termin wydania decyzji środowiskowej w dalej niż bliżej nieokreśloną przyszłość. Takie postępowanie R D O S U może skutecznie zablokować proces inwestycyjny na budowę nowej odkrywki. Sprawa jest wyjątkowo ważna i pilna zarówno dla górników z kopalni Bełchatów w zakresie pewności zatrudnienia, jak i mieszkańców regionu Złoczewa, stworzenie około dwa do dwa i pół tysiąca nowych miejsc pracy. Nasze zbulwersowanie jest szczególnie silne, zważywszy na klimat społecznego poparcia występujący w gminach, na terenie których ma powstać odkrywka Złoczew. To jest, zło, to jest, czyli na terenie Złoczewa, Burzenina, Ostrówka, Lututowa, Lututowa, przepraszam. Nie ma w Polsce innego miejsca z tak zasobnymi założ-, złożami węgla brunatnego, w którym mieszkańcy z tak wielką życzliwością i niecierpliwością oczekują na finalizację budowy kopalni odkrywkowej. Czyżby komuś zależało na zmarnotrawieniu owego wielkiego kapitału zaufania, jakim obdarzyła nasza społeczność lokalna? Zwracamy się do Państwa, jako posłów i senatorów reprezentujących ziemię łódzką, o zaangażowanie się w sprawę dotyczącą budowy odkrywki. Z uwagi na złożoność zagadnienia zapraszamy Państwa właśnie na to dzisiejsze spotkanie, po-, podczas którego omówimy wszystkie trudności i oczekiwania, jakie towarzyszą tej ważnej społecznie i energetycznie inicjatywie gospodarczej. Kwintesencja trochę związkowa, ale i społeczna. Jest to czas rozmowy i czas zadym. Zanim zaczniemy protestować, chcemy rozmawiać.
Poniedziałkowe spotkanie nie przyniosło odpowiedzi na wiele pytań dotyczących tworzenia odkrywki Złoczew.
Studium. Podstawa do wystąpienia o koncesję.
Tych pytań pojawia się tak naprawdę coraz więcej, a inwestycja w Złoczewie staje pod coraz większym znakiem zapytania.
Więc tych informacji na temat odkrywki mam dość dużo. Dzisiaj dodatkowe.
Wątpliwości chyba mam więcej niż miałam, przyjeżdżając tutaj na spotkanie. Historię złoża Złoczew wszyscy pamiętamy i wtedy, kiedy zapadała decyzja, kto ma robić odwierty na złożu Złoczew, wtedy to wspólnie Podejmowaliśmy liczne kroki, żeby Złoczew był przy Bełchatowie. Wtedy wokół tej odkrywki, pamiętamy, chętnych było wielu do robienia tych odwiertów, co w konsekwencji później wiązało się z koncesją na wydobycie. Cały ten proces odbywał się w sposób bardzo jawny, pod auspicjami Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i decyzja zapadła bardzo dla nas korzystna. Na koniec dwa tysiące piętnastego roku był gotowy raport, ponieważ przecież tych odwiertów wiemy, że wykonano dwieście siedemdziesiąt dwa, czyli prawie czterdzieści pięć kilometrów łącznie tych odwiertów. Wielkość złoża jest duża, sześćset milionów ton. Wiemy, jak ogromne będzie zwałowisko, bo ponad dwa miliardy metrów sześciennych ziemi i lokalizacje i odkrywki i złomowiska zostały wybrane. Toczą się, jak dzisiaj słyszeliśmy, wszystkie samorządowe sprawy związane z tą odkrywką. Ale teraz mamy pytanie. Ja myślę, że to jest do wyjaśnienia jednak przez pana wicewojewodę. Ja myślę, że ten specjalny tryb właśnie jest, w którym należy zapytać, co ze Złoczewem, czy w ogóle będzie. Ponieważ jeśli my słuchamy tego, co się dzieje w Warszawie, to co słyszymy? Lobbying Dolnego Śląska jest tak duży, że raczej, jeśli będzie ostateczna decyzja polityczna, to będzie to Gubin, a nie Złoczew. Przecież my wszyscy tutaj mieliśmy takie wątpliwości, czy ten po wyborach nowy zaciąg z Dolnego Śląska będzie sprzyjał Bełchatowowi, czy wręcz odwrotnie. Mam nadzieję, że zgodnie z deklaracjami dzisiaj zasłyszanymi władze kopalni, władze Gieksy są za Złoczewem i Bełchatowem. Pytanie jest inne jeszcze, ponieważ my wszyscy wiemy, że procedury trwają lata. Jeżeli będzie decyzja polityczna na temat Gubina, no to wtedy zrozumiałe, że te wszystkie wątpliwości związane z decyzją R D O S I U zyskują zupełnie inny koloryt. Wymaga to czasu, czy przypadkiem nie skończy się na obietnicy, że odkrywka będzie w Gubinie, bo wiemy, że są protesty społeczne, protesty mieszkańców, protesty ekologiczne. Sprawa nie jest przygotowana, więc potrwa lata. I nie zmieści się nijak w roku dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy będą wybory. Ale wybory odbędą się w atmosferze odkrywka dla Gubina. Dolny Śląsk górą.
Z innej strony jeszcze słyszymy, że planowane jest uzupełnienie energetyczne pod postacią elektrowni jądrowej. Czy wtedy w ogóle również Gubin będzie miał rację bytu, jak ruszy inwestycja wielo, wielomiliardowa związana z energią czystą, z energią jądrową, nie z węglową? Opowieści o tym, że Bełchatów zostanie nawet gdyby Gubin zyskał status odkrywki, która zaczyna pracować i produkuje energię elektryczną, że może do Bełchatowa będziemy zwozić węgiel kamienny. No, ja nie jestem specjalistą, ale jak rozmawiałam z tymi, którzy się na tym znają, to mówią chociażby kwestia podstawowa młynów mielących ten węgiel, to, to jest ogromna zmiana i w ogóle nie da się tego tak zrobić, a poza tym nawet jak się da, to będzie dużo kosztowało i będzie trwało. Czyli czy tak, czy tak Bełchatów umiera. Więc jest pytanie, czy w ogóle będzie Złoczew, czy w ogóle będzie Gubin. I ja bym chciała bardzo wiedzieć, żeby pan dyrektor dzisiaj nam odpowiedział na pytanie, bo po raz drugi wniesiono o to, żeby pełnomocnik i kopalnia uzupełniły wniosek ten y, skierowany do R D O S I U. Dlaczego tak się stało, że przy pierwszych uwagach, na które odpowiedzieliśmy, nie pojawiły się uwagi, które się pojawiły przy kolejnym zakwestionowaniu tego raportu? Co takiego się stało, że nagle oczekuje się od Bełchatowa dużo więcej i w dużo szerszym zakresie? Czy przypadkiem to nie chodzi o to, że tamtego starego wniosku już się nie da uzupełnić, nie da się go tak dopracować, żeby R D O S I był zadowolony? Czy to nie chodzi o to, że mamy przystąpić do tworzenia nowego wniosku, nowych opracowań, nowego skierowania do R D O S I U i okaże się, że mijają kolejne lata. I niby nic się nie dzieje, bo przecież nie odmówiliśmy wam odkrywki w Złoczewie. Ale procedury są takie, że możecie sobie popatrzeć może w dwudziesty drugi wiek albo jeszcze później. I wtedy może Złoczew ktoś wykorzysta, albo i nie. Tylko że to już nie będzie za naszych czasów. Więc ja bym bardzo chciała, żeby pan dyrektor, jeśli nie chce powiedzieć, jakiego typu zastrzeżenia są do tej, przy tym e, drugim pakiecie uwag. Czy już nawiązano kontakt z R D O S iem, czy służby kopalni i pełnomocnik Poltegor e, są w e, żywym kontakcie, bo tak jak sam pan powiedział, jest sześćdziesiąt dni. Czy się uda w sześćdziesiąt dni, czy przypadkiem się nie okaże, że przy tych zastrzeżeniach te sześćdziesiąt dni to jest dużo za mało?
Szersza relacja z poniedziałkowego spotkania po teledniu.